Jak można poznać Amerykanów bez żadnych słów? To właśnie mówią o to, jakie mają gabaryty.
Ja nie jestem Amerykanin.
Powiem wam, co sobie zamówiliśmy dzisiaj na lunch. Liczcie, 280 zł byście zapłacili za coś takiego samego w Stanach, w bardzo podobnej miejscówce za lunch. I pokazać mu ten jod w powietrzu. Słuchajcie, jakie ona.
Wariat.
Jesteśmy dzisiaj w Gdyni. Ja jestem z Pomorza, Hubert z Krakowa. Ja będę jego przewodnikiem dzisiaj. Serdecznie Was zapraszam. Okej, zbliżamy się do końca skweru Kościuszki. Każdy mówi, o wiecie, macie Ocean Atlantycki. Ale wiecie co, każde miasto i każdy ma swój klimat. To jest połączone z bardzo wieloma detalami, którzy tworzą taki klimat. Ktoś mi powie, macie Ocean Atlantycki, to jeszcze lepszy od morza. Nie. Jest inaczej. Jest inaczej. My będziemy bardzo dużo jeszcze tego lata, jak wracamy, to oczywiście mamy zabukowane miejsca przy plaży, więc będziemy Wam dalej kręcić i zapraszam Was na dalsze nasze vlogi przy innych kampingach przy Oceanie Atlantyckim. A na razie to pokażę Wam tutaj port Gdynia. Tak, tu dzisiaj jesteśmy. Czytałam coś takiego przed wyjazdem, artykuł, jak można poznać Amerykanów bez żadnych słów. To właśnie mówią o to, jakie mają gabaryty.
Ja nie jestem Amerykanin.
Pokażę Wam Dar Pomorza. Bardzo kultowy statek. On czasami wypływa w rejsy, ale nie jest to statek, który tutaj sobie można wypożyczyć i nie wypożyczyć, tylko kupić bilet i pojechać sobie na przykład na Wyspę Plaży czy na Hel. Tylko to jest taki statek, który jest do zwiedzania. Bilety normalne 25 zł. Generalnie skwer Kościuszki jest bardzo przyjemny. Jesteśmy tutaj pod koniec czerwca, można powiedzieć w drugiej połowie czerwca. Jest dzisiaj bardzo ciepło. Bo wam powiem jedną rzecz. U nas, jak jest taka temperatura w przeliczeniu, właśnie na Fahrenheit, żeśmy tu przeliczali, i to taka sama temperatura u nas byłaby tak gorąca, bo mamy tak zwany humid. To jest coś takiego, że to jest taka wilgotność w powietrzu, słuchajcie, na tych nadmorskich stanach, jak jest Nowy Jork, czy New Jersey, Connecticut. To wszystko ma ten cały humid od tego Oceanu Atlantyckiego i to jest właśnie taka wilgotność i po prostu jesteś jak taka ryba bez wody, wiesz, z taką temperaturą i po prostu ledwo dyszysz. Dlatego po prostu w Stanach to jest bardzo normalne, żeby mieć klimatyzację.
Wszędzie właściwie, nie? Z tego względu.
A tu też się tak robi.
Tak, już też się tak robi, oczywiście zauważyłam, no. Daru Pomorza. Okej. No dobra, słuchaj, przejdziemy się jeszcze kawałeczek tutaj do końca i pójdziemy na jakąś smażoną rybkę, bo my jesteśmy na wakacjach. Powiem wam, co sobie zamówiliśmy dzisiaj na lunch. To oczywiście jest nadmorskie żarcie, czyli rybka z frytkami i trochę suróweczek. Hubert ma podobną rzecz, już jakieś pyzy. Idziemy z powrotem na kolejkę, a potem do Sopotu. Powiem wam tylko taką drobną rzecz, do której obydwoje tutaj z Hubertem doszliśmy do wniosku, że słyszeliśmy tutaj już wielokrotnie, o, wiecie, w Polsce jest tak drogo, jest tak drogo. W sensie, no wiadomo, że jest drożej niż było, ale powiem wam tak, myśmy zapłacili za lunch, to co widzieliście przed chwilą, 65 zł za dwie osoby.
To jest wypasiony lunch na Amerykę.
Wypasiony lunch jak na Amerykę.
Jest świeży do wyboru.
Tak, świeży do wyboru, naprawdę.
Ryba, nie?
No. I przeliczyliśmy, że jakbyśmy w takiej miejscówce mieli wziąć sobie lunch
Czyli w takim sensie miejscówce, czyli bardzo popularnym miejscu, w samym centrum Gdyni,
w miejscu, tak,
to by było z $70 na pewno.
no, $70, czyli liczcie
A tu kosztowało w przeliczeniu na 16-17, czyli nie jest nic drogo, tylko jest normalnie.
280 zł byście zapłacili za coś takiego samego w Stanach, w bardzo podobnej miejscówce za lunch. To nie jest tak, że w Ameryce jest, wiecie, lepiej, ale wszystko jest droższe, wszystko jest o wiele bardziej skomplikowane finansowo tak, że oni cię po prostu dojadą tam z tym, co ty zarabiasz w taki sposób, że będziesz żył na takim samym poziomie, jak ty byś żył w Polsce z takimi średnimi zarobkami. No bo taka jest prawda, nie, Hubert?
No nie ma na dzień dzisiejszy tej Ameryki, która była w latach pewnie, ja tego nie wiem, ale 80. czy 90., no i tyle, no.
No.
Nie? Ale żeby nie było, że tu jest coś nadzwyczajnego i bo dlatego to też mówimy, bo często się słyszy o Polakach, od Polaków, którzy mieszkają w Ameryce, a ich znamy, że w Polsce to jest tak drogo, że w ogóle jest chyba drożej niż w Ameryce, nie?
Mhm.
Bo oni poszli gdzieś tam, wiadomo, że nie wiem, na obiad czy coś, do samego centrum przykładowo Krakowa czy gdziekolwiek i oni tyle zapłacili. No to niech sobie idą do samego centrum Nowego Jorku czy jakiegokolwiek miasta, pewnie nigdy nie byli, nie? I niech zobaczą, ile tam kosztuje jedzenie, nie? Także trzeba porównywać wszystko no, kategoriami, nie? Że po prostu, no, porównuj jedzenie w centrum Krakowa do jedzenia w centrum Nowego Jorku, się wtedy przekonasz, nie? Czy rzeczywiście jest tak drogo, nie? Jest drogo wszędzie, no ale to w sumie porównując te dwa kraje, bo nie wiem jak jest gdzie indziej, to wychodzi na to, że jest to samo, nie? <laughs> Że to jest po prostu do zarobku. Wychodzi na no tyle samo mniej więcej, nie? Także
I to był...
Nie ma tu, nie ma tu nic nadzwyczajnego. W ogóle mnie nie przerażają te ceny. Ogólnie wiadomo, że przeliczając na złotówki, nie? To mnie to nie przeraża, nie ma czegoś takiego, nie? No bo jest 3-4-krotnie taniej niż... Trzykrotnie taniej jest na pewno niż w Ameryce, nie?
W Ameryce może jest trzykrotnie więcej się zarabia na tych samych pozycjach, ale jest też trzykrotnie, czterokrotnie drożej.
Drożej.
Więc to jest bardzo, bardzo proporcjonalne. Naprawdę. Także
Jeżeli chodzi o to, co teraz właśnie o restauracji czy coś, no to na dzień dzisiejszy tak zauważyliśmy. Ja już miałem wcześniej takie spostrzeżenia już parę lat temu, nie? No ale no, skoro nagrywamy vlog, no to teraz się to potwierdziło już i... No i tak jest po prostu.
teraz idziemy do Sopotu. I to będzie następna klatka dla was.
Jesteśmy na Monciaku, jakby to.
I zaczynamy spacerek po Monciaku. Czy za wcześnie, żeby się spytać, jak ci się podoba dzisiejsza wycieczka?
Dobra.
Dobra?
Tak.
Masz fun?
Masz.
Dobrze. O to chodzi, żeby mieć fun. Okej. Co my tu mamy? Karykatury? To nawet nie, przepraszam, nie karykatury.
Akurat już nasz by, nie by można w 1 do 1.
Nazwy nie trzeba było na karykatury. My możemy być normalnie malowani. Tak by wyszło. Dosyć artystycznie. Karykaturowo.
To było łatwe zadanie. To cena przez pół.
Twoje imię po japońsku. Tak? No, to właśnie. Powinniśmy dostać zniżkę.
To sobie zamykać można, dodajemy w
Nie trzeba się wysilać. O, następna, patrzcie, możecie zobaczyć. Następna stacja, karykatury, malowanie.
ceramika sobie.
O, to ci muszę powiedzieć, Hubert, o czym nie wiesz pewnie.
Wiem.
To są dzwonki sopockie, ok? Dzwonki sopockie to jest taki, jak się mówi, nie trend, tylko, no, to słowo.
Tradycja?
No, tradycja, takie coś, tak. Taki, wiecie co, jak jedziesz na przykład do Gdyni i masz kotwicę, czyli co? Znak taki, tak? No Hubert, nie możesz podpowiedzieć tego słowa?
O! No.
Znak taki, tak? Znak Sopotu. To są dzwoneczki sopockie. <clears throat> Widzisz, prawda. Cholera. No i to jest Monciak, to wam z boku trochę pokażę. Będziemy tak szli teraz na dół.
To jest taki ten, jak
Jak Krupówki w Zakopanem, tak. Tylko że nasze tutaj Trójmiasto ma właśnie sopocki Monciak. O, to słynny krzywy domek. Słuchajcie, już jest popołudnie. Mnie trochę, szczerze mówiąc, nogi bolą, ale akurat od kolejki, od pociągu
Nie jest daleko.
nie jest tak daleko do mola, jak jest z kolejki, z pociągu do skweru Kościuszki w Gdyni. Tam jest znacznie dalej, tak? Także jak wybieracie się z dziećmi, to bierzcie to pod uwagę, jak nie znacie dystansów, że z dziećmi z pociągu do Sopotu nie ma sprawy.
Dosyć krótki dystans, natomiast do skweru Kościuszki trochę już dalej. Kultowy znak, wszyscy go rozpoznają. Nigdy go nie zmienili, bo po prostu <laughs> to kojarzy się wszystkim. Stare czasy, lata 60., 70., 80., do dzisiejszego czasu. Znak Molo pozostaje ten sam. Tu są fontanny, karuzele dla dzieci i tak dalej, i tak dalej. Czapeczki, magnety na lodóweczki. Wszystkiego, co sobie zamarzycie. A dla nas to po prostu są wakacje. Chillujemy się i udajemy się w kierunku mola pokazać mojemu mężowi, że poślubił dziewczynę z Pomorza i pokazać mu ten jod w powietrzu. Słuchajcie, jaki ona je wdychała.
Chyba jad.
Mąż stwierdził, że to był jad jednak. No i weszliśmy na molo. 10 zł. A tam jest dalej plaża z hotelem. Na plaży nie trzeba mieć wejściówki. No, ja byłam tu ostatnim razem 5 lat temu na plaży i nie płaciłam za wejściówkę, także może się coś zmieniło, ale raczej nie. A natomiast tak wyglądają plaże w kierunku Gdańsk-Wrzeszcz, a tak wyglądają plaże w kierunku Gdyni. Tak jak już wspomnieliśmy wam ze skweru Kościuszki, te takie spady, czy jak to się mówi, no te takie góry, są charakterystyczne właśnie do rejonów Gdyni, do morza, tam dalej. O. A natomiast płaskie plaże i stocznia w dali, to jest Stocznia Gdańsk w dali, no i to jest w kierunku Gdańska. Czekam na komentarze widzów, bo jesteśmy bardzo ciekawi, kto wie, ile kosztuje miejscówka tutaj na 24 godziny na zacumowanie przy molo w Sopocie.